Już odeszła od nas jesień, liście postrząsała. Barwy żółte i czerwone ze sobą zabrała. W parku drzewa zasmucone, każdy dzień jest szary. By wokoło pojaśniało, wymyślimy czary.
Czary, mary, hokus, pokus.
Czary, mary, hokus, pokus.
Hej, zimo, przybywaj!
Przybywaj!
Czary, mary, a Marokus bielą świat okrywaj.
Łapię cię. Nie, łap mnie. Łap cię. Uciekaj. Uciekaj. Łapałam cię. Już złapałaś. A, teraz nie ma.
A, a ja ciebie!
Mam cię. Jesteś dobra. Bere. Mam cię, mam.
Mnie jest trudno złapać.
Łapię cię. Hej! Patrzcie, patrzcie, tam daleko, w wielkich srebrnych saniach, ciągnąc biały pył jak mleko, piękna pani się wyłania.
Witaj, piękna damo.
Witaj, śliczna damo biała. Dzień dobry, piękna pani. Wszyscy zimę już witamy. Witaj, piękna damo biała. Powiedz nam, łaskawa pani, co tam wieziesz w saniach?
Mam ja tutaj biały puszek, malutkie śnieżynki, by na sankach mogli zjeżdżać chłopcy i dziewczynki.
Przez białe pole nosem zapach pędzą nasze sanie, szybkie niby wiatr. Piękni gonią wiatry przez uśpiony las. My wieziemy świat zielony i śpiewamy tak. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Biała drogą, nie wiadomo jak. Nie ma tu nikogo, kto wyznaczył ślad. Tylko nasze sanie, tylko szybki koń, tylko dzwonki roześmiane i piosenki dzwon. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać w dal. Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd.
Biorę wszystko w swoje ręce i śnieżynek utkam więcej. Bardzo proszę, podskakujcie, ziemię całą zasypujcie, tańczcie, tańczcie, w dół wirujcie i na górki poszybujcie.
Zimowe lecie lubimy szalenie.
Na dachy, drzewa i płoty. Oj, mamy pełno roboty. Jeszcze nas mało, jeszcze mało, żeby wszędzie było biało. Lećmy też na pagórki, niech dzieci posmakują jazdy z górki na pazurki.
Rankiem się zbudziła, śniegu nasypała. Będzie sanna, bo nareszcie przyszła zima biała. Będzie sanna, bo nareszcie przyszła zima biała. Drzewa w białych czapach, droga śniegu cała. Lecą, lecą małe piórka, przyszła zima biała. Lecą, lecą małe piórka, przyszła zima biała.
Ile śniegu napadało, syp nam padaj śmielej, wszystko wokół pojaśniało, od razu wesele.
Ulepiłem kulę miękką, rzucę nią w Emilę. Mam zabawę dzisiaj świetną od samego rana.
Teraz wszyscy dzielnie razem, nie przejmując się i smrotem, wzrojem obrzucajmy się śniegowymi kulami. Tylko Marcelina gdzieś tam z boku. Czy ja dobrze widzę? I ostatni sprawdź powrotem. Pomóżmy koleżance.
Śnieżna kula wielka, biała. Będzie bałwan piękny. Marchew by się nam przydała. I czarne węgielki.
O, coś tu mam. Bałwan śniegowy stoi jak żywy. Też by chciał z nami zjeżdżać sankami. Już biegniemy po saneczki.
Na górkę pójdziemy i z bałwankiem na saneczkach wesoło pojedziemy.
Fiu, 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 gwiżdże wiatr, gwiżdże wiatr na cały świat. Leci, leci przez zagony, tańczy w koło jak szalony. Ani wiatru, ani zimy, my się wcale nie boimy, bo na wiatr, na wiaterek, ty masz futro, ja sweterek. Ucha, ucha, niechaj sobie dmucha. Ucha, ucha, niechaj sobie dmucha. Pada śnieg, pada śnieg, pada nocą i we dnie. Tyle śniegu napadało, wszędzie czysto, wszędzie biało. Ani wiatru, ani zimy, my się wcale nie boimy, bo na śniegu każdym wszędzie saneczkami jeździć będzie. Oj da, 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 śniegu po kolana. Oj da, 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 śniegu po kolana. Trach, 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 trzeszczy mróz, jak upadniesz, będzie gruz. Podmuchają ręce ludzie, lubią tup, tup, tup po grudzie. Ani wiatru, ani zimy, my się wcale nie boimy, bo na co dzień jest uciecha, gdy na łyżwach można jechać. W lewo, w prawo, pchniemy sobie żwawo. W lewo, w prawo, pchniemy sobie żwawo.
Tam przy szkole są strażacy. Co oni tam robią? Boisko nasze szkolne polewają Pani zima poczaruje i tę wodę zmieni w lód. Wszystko wokół połyskuje i w słońcu się mieni. Oj, ślisko. Już biegniemy na lodowisko. Ojej, jak to ślisko. Tak od rana do wieczora zimą się bawimy. Szóst na sankach i na łyżwach bałwany lepimy. Daj raźno i wesoło, zatańczymy w koło. I w ten mroźny dzień zimowy bawmy się wesoło. Stawiam kroki na boki, wykonuję podskoki, gdy łyżwiarzy wesoło się śmieje. Gdy upadnę niesprawnie, wtedy czuję dokładnie, jakie ostre są moje kopyje. Tej zimą przybywaj saniami, zimą śnieżnymi płatami. Taflę lodu przymrozek, spotkany po drodze, weź ze sobą i zabaw się z nami. Stawiam to za rana, mówią tata i mama, podaj rękę, to nic nas nie minie. Jedźmy już obok siebie, spójrz obłoki na niebie, grają w walca w dolonie. Tej zimą przybywaj saniami, zimą śnieżnymi płatami. Taflę lodu przymrozek, spotkany po drodze, weź ze sobą i zabaw się z nami.
Przed nami ferie. Myślę, że śnieg spadnie, natomiast w nastroju zimowym. Zaraz do Państwa wrócę, tylko aktorów zaprowadzę na świetlicę, oni się tam przebiorą i poczekają. Chyba że Państwo chcecie przyjść jutro jeszcze raz, to zrobię zebrania. Jeżeli nie, to teraz to, to parę minut. Tak? Dobrze, yy, idziemy. Ania tam.